Właśnie ten tekst, bo numery Odrodzenia były w domu i zapytała się, no ale jak mogliście coś takiego pisać? I pani Bogucka tłumaczyła małej Teresie i jakoś tak wydaje mi się, jest to dość racjonalne, dwie rzeczy. Po pierwsze, my, my patrzymy na problem żydowski jednak przez pryzmat Holokaustu. Oni go nie mieli. Oni sobie nie wyobrażali, że jest w ogóle coś takiego możliwe jak masowe mordowanie narodu. A druga rzecz, że jednak y, jeżeli chce się kogoś, generalna zasada jednak w Odrodzeniu była taka, przynajmniej w tych czasach, kiedy działali tam właśnie Turowicz i, i, i to pokolenie, bo później to pismo też stało się jednak, wy, wyewoluowało bliżej wojny w bardziej taki nacjonalistyczny, nabrało nacjonalistycznego charakteru. Założenie było takie, że jednak to getto ławkowe jest nie do przyjęcia, ale skoro aspiracje społeczne są takie, to jeżeli chcemy przekonać ludzi do tego, że z Żydami też należy współżyć i rozmawiać, to od czegoś trzeba rozpocząć. Innymi słowy, dla nich to był wówczas kompromis, ja to tak odbieram. Że oni godzili się na to getto ławkowe, bo są też gorsze rozwiązania w rodzaju numerus nullus, numerus clausus i tak dalej. Czy po prostu no, najordynarniejsze rozruchy takie, że, że się bije ludzi, nie dopuszcza na zajęcia i tak dalej. Że to dla nich był jakiś rodzaj kompromisu, to getto ławkowe. Że oni, wydaje mi się, jednak nie, nie mogło stać w zgodności z ich światopoglądem, właśnie tym chrześcijańskim, bo oni już przed wojną uważali, że antysemityzm jest nie do pogodzenia z chrześcijaństwem. Ale że takie rozwiązanie w tamtych warunkach musimy zaakceptować i może tą drogą przekonać tą drugą stronę do tego, że, że jakiekolwiek podziały rasowe w życiu chrześcijańskim nie powinny mieć miejsca i, i, i nie powinny mieć znaczenia. Natomiast co do tej ewolucji, to ona w przypadku Turowicza jest jednak tak subtelna, no bo to, co powiedziałam, najważniejsze rzeczy, wydaje mi się, nie wiem, jakim, jak on tego dokonał, prawda? To, to by trzeba było wykonać jednak, no, ja rozmawiałam z szeregiem osób, trzeba by jeszcze było zapiski kalendarzowe, zapiski lektur przeanalizować, jak on tego dokonał, że
No, potrzebna jest wreszcie biografia, prawda?
właśnie, no, ale to, to już nie, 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 moje, nie moje zadanie, że w wieku dwudziestu paru lat on miał właśnie takie myślenie o Kościele i Żydach.
No potrzebna jest.
Zauważmy też, że przecież Turowicz nie wyszedł z domu inteligenckiego. To było porządne, mieszczańskie, porządna mieszczańska rodzina, gdzie matka zajmowała się wychowywaniem dzieci, tam była dość liczna gromadka, bo ośmioro. Ojciec był radcą prawnym, bardzo blisko związanym z kurią krakowską, czyli pobożna, wcale nie właśnie otwarta, wcale nie, nie, nie jakaś bardzo nowatorska, pobożna i żyjąca z Kościołem bardzo dobrze. Przecież nieprzypadkowo obaj bracia Jerzego Turowicza byli związani, byli, jakby powiedział Kisiel, złośliwie zawodowymi katolikami, bo Juliusz Turowicz był wykładowcą liturgiki w seminarium duchownym, a Andrzej był znanym matematykiem i benedyktynem jednocześnie. I nagle tam pojawia się Taka osobowość, prawda? Ktoś, kto nie odstępując od tego, co najważniejsze, ma ochotę też coś zakwestionować. On się tego nie boi. Dla niego właśnie to krytyczne myślenie jest definicją bycia pełnoprawnym członkiem Kościoła. Także to już zostawiłabym egzegetom, bo naprawdę to są tak subtelne różnice, jak zmieniały się poglądy Turowicza na pewne kwestie, że najlepiej byłoby to analizować na przykładzie konkretnych tekstów. Co też zastanawiające, że Turowicza nie da się zdefiniować przez pryzmat poglądów politycznych. Nie można powiedzieć, że on od poglądów socjaldemokratycznych przeszedł do chadeckich na przykład. Te, ta, raczej ta nić socjaldemokratyczna jest obecna właściwie od lat trzydziestych, kiedy on się upomina o, o, o inny system organizowania ustroju ekonomicznego i szuka jakiejś trzeciej drogi do lat dziewięćdziesiątych, kiedy jednak upomina się o, o ofiary transformacji po prostu, bo on wcale nie uważa, że, że przeszliśmy przez to suchą nogą.
Jeżeli można, to, to otwieranie się następowało wraz ze zmianą uwarunkowań i zewnętrznych, i, i tutaj wewnętrznych, bo przecież ta formacja odrodzenia wzorowała się na katolickiej nauce społecznej, a to były encykliki papieskie drugiej połowy dziewiętnastego wieku, które, które były tak, Rerum Novarum, które były skierowane przeciwko wolności, y, y, demokratyzacji, y, no, także oczywiście komunizmowi, liberalizmowi, wszystkiemu, co związało się z, no, z przyspieszoną, z przyspieszonym rozwojem.
Tak, Rerum Novarum począwszy.
No i wtedy rodziły się te największe ideologie, również, również rasistowskie. I on wyraźnie w którymś tekście mówi, że idee, wszystkie idee wielkie dziewiętnastego wieku, które były w dziewiętnastym wieku ideami zwycięskimi, wszystkie przegrały, zbankrutowały w wieku dwudziestym.
Zbankrutowały w trakcie drugiej wojny.
I że no, przekonywał, że ci podpalacze, no, głównie Niemcy, są ciągle, byli ciągle jednak aktywni i tego się bał, ale po latach odważył się mówić, że jednak no, w liberalizmie można rozmawiać z wszystkimi stronami. Ta, ta otwartość i to przyznawanie do, do gospodarki rynkowej również wynikało również z szacunku do własności prywatnej, do szacunku do, do człowieka, bo uważał, i to była też jedna z zasad żelaznych, nierespektowanie praw człowieka jest największym zagrożeniem dla pokoju i dla bezpieczeństwa. To była jego wykładnia ładu międzynarodowego. Nie broń atomowa, nie, ter-, nie, nie zwalczanie terroryzmu, ale właśnie poszanowania prawa człowieka.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ależ oczywiście.
Czy można zadać pytanie?
Wcześniej sformułuję pewną refleksję. Mianowicie mam wrażenie, że zjawisko antysemityzmu w Polsce przed wojną, w drugiej Rzeczpospolitej, jednak nie zostało do końca opisane. W każdym razie no, ja tutaj nie znam takiego dzieła. Być może pani profesor na ten temat i to pytanie właśnie formułuję, powie. Ja swego czasu, jeszcze w czasach studenckich, postanowiłem się dowiedzieć z lektury, co znaczył antysemityzm, o który tak, o którym głośno mówiono, Adolfa Nowaczyńskiego. I poszedłem do Biblioteki Uniwersyteckiej, bo jednak w P R L-u można było, mimo że to były lektury w zasadzie niechętnie udostępniane, można było przeczytać moje przejażdżki po Palestynie. I tenże Adolf Nowaczyński, uznawany za wręcz czołowego antysemitę, sformułował coś kapitalnego zupełnie, no dla mnie to wtedy było odkrycie, że Żydzi to są drożdże w słowiańskim cieście. No i to było wspaniałe, prawda? Natomiast rola, rola Żydów, no przecież wieloraka, no wspaniała, twórcza niesłychanie w kulturze polskiej od stuleci, prawda, przed wojną również, no znakomite nazwiska i tak dalej. I ten typ antysemityzmu, który, je, który był ni- niestety, ale chyba właśnie nie do końca został pokazany. W jakim stopniu? I tutaj pytanie właśnie do pani profesor. Dziękuję.
No to jest <laughs> temat, temat rzeka. W tej chwili literatura jest ogromna na temat antysemityzmu, nie tylko międzywojennego, tego i społecznego, i, i antyjudaizmu, i, i, i ekonomicznego. No, ten Centrum Badań nad Holokaustem w Warszawie. No, w tej chwili mamy całą serię dokumentów y, i, i publikacji nad zagładą Żydów Polskich, ale tak, ale antysemityzm okresu międzywojennego również.
Nad zagładą Żydów w Polsce, tak?
No, szczegółowo opracowane pisma również katolickie w Polsce, było ich kilkadziesiąt, w których bardzo silnie był zakorzeniony antysemityzm. No tutaj no, trudno mówić, bo, bo jest temat ogromny i z dużym opóźnieniem omawiamy ten temat, ale jedno jest dla mnie pewne, że jeżeli porównywać w Europie w latach dwudziestych i trzydziestych, pierwszej połowie trzydziestego wieku kraje katolickie i, i, i protestanckie, to jednak wybraną córą Kościoła, gdzie największy antysemityzm kwitł, to była Austria. I to były jednak kraje katolickie, w które W których, powiedziałabym, antyjudaizm był podstawą. No, przecież wiemy, że dopiero na Soborze Watykańskim drugim powstał dokument, który, który wycofał się z twierdzenia o Żydach jako o bogobójcach i tutaj znamy, i też jest tekst, prawda? I no w końcu Jerzy Turowicz był jednym z najbardziej gorliwych tutaj orędowników wprowadzenia w życia, w życie idei Drugiego Soboru Watykańskiego, więc prawie dwa tysiące lat tego, że tak powiem, antyjudaizmu, który stał się dopiero podstawą antysemityzmu w drugiej połowie, bo w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku bodajże po raz pierwszy padło słowo antysemityzm jako, jako przejęte przez partie polityczne austriackie i później niemieckie. No i, i czytałam niedawno książkę porównującą lata dwudzieste w Niemczech i w Polsce. No i, i tutaj pokazywano bardzo wyraźnie różnice w sytuacji. Żydzi polscy nie chcieli być Polakami, Żydzi niemieccy chcieli być Niemcami. Ta, ta symbioza intelektualistów warstwy oświeconej, Niemców i Żydów była ogromna, stąd tak ogromny szok i fakt, że wielu Żydów nie uciekało z Niemiec, pozostało, bo nie potrafili sobie wyobrazić, że ten naród, który, którym oni się czuli wyemancypowani od, od początku dziewiętnastego wieku, że zgotuje im taki los. Ale tutaj zdaję sobie sprawę, że nie jestem w stanie no, odpowiedzieć w pełni, bo, bo tych wątków jest mnóstwo.
Ja tylko dodam, że kiedyś za, za młodu przeczytałem sporo, naprawdę jest ich mnóstwo, bo nie przeczytałem większości, trudno mi określić jaką część powieści, powieści antysemickich czy powieści politycznych minorum gentium partyjnych. One ukazywały się w różnych częściach Polski, ale niestety również bardzo wiele ich ukazywało się w Poznaniu, w Bydgoszczy. Tak, to była Endecka. To oczywiście Kazimierz Wybranowski z jego dwoma powieściami, Dziedzictwo i yy, przepraszam, wypadł mi drugi, drugi tytuł z głowy, czy, czy, czyli Roman Dmowski, tak pod, pod pseudonimem Kazimierz Wybranowski, no, jest niesłychanie instruktywny. Znaczy wystarczy przeczytać jedynie cząstkę tych rzeczy, żeby nie mieć żadnych wątpliwości, że wszelkie najgorsze myśli, kom, koncepcje i pomysły na to, co zrobić z Żydami, były w Polsce również w obiegu.
Tam są że Żydzi mają inny zapach, inną skórę.
Naturalnie. Tak, nie, no, to, tego typu to nawet, tego typu rzeczy to nawet one czasami przybierały, e, a znajdowały dla siebie miejsce w takich quasi-antropologicznych czy, czy, czy uchodzących za uczone opracowaniach, które wykazywały rasistowskiej dogłębie, które wykazywały inność żydowskiej cywilizacji. Ale w tej literaturze były pomysły wszystkie, łącznie z, łącznie z pomysłami tylko o krok odległymi od, od Od likwidacji w naszej przestrzeni, powiedzmy w ten sposób ostrożnie, w naszej przestrzeni geograficznej i kulturowej
W polskiej, w polskiej, publi- w polskiej publicystyce
Żydów. Tutaj nie ma...
pisało się o obozach koncentracyjnych.
Tak, takie rzeczy też się pojawiają, ale no,